Om, pokój, pokój, spokój. I w atmosferze spokoju rozpoczynam ćwiczenia. Spokojnie rozluźniamy nogi. Można je lekko wstrząchnąć, pobudzić ruch krwi. I na pierwsza część ćwiczeń skupimy się na niej, by rozluźnić bóle, napięcia i przygotować ciało do siedzenia. Zaczynam od pozycji na czterech, kot krowa. Ustawiam dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i spokojnie, dłuższa seria. Plecy do góry, brodę chowam pod siebie. I wdech brodą łagodnie do sufitu. I z wydechem kot, najeżone plecy, spokojnie, pierwsze ruchy, nie wysilam się. I wdech brodą do góry. Wydech kot. I wdech krowa. Plecy mogą być proste, jak deska lub wklęsłe. I znowu kot wysoko. I krowa, brzuch, relaks. Troszkę uważniej, ale nie za wolno. Plecy do góry, brzuch wciśnięty. I krowa, brzuch, relaks. Plecy do góry, brodą pod siebie. I krowa brodą do góry. I obserwuję kość ogonową, kot i kość ogonowa pod spód mocno. I wdech krowa, kością ogonową do góry, szukam czubka głowy. I znów kot, wciskam ręce w podłogę, rozciągam przestrzeń między łopatkami. I krowa. Wciskam ręce w podłogę, ale wyciągam brodę do góry. Jeszcze kilka razy własnym rytmem. Nie za wolno. Rozgrzewam. Rozmasowywuję. Nie rozciągam.
I luźniej. Odpocznę, robiąc łagodny skręt kręgosłupa. Można w międzyczasie troszeczkę strząchnąć ręce, rozluźnić nadgarstki. I biorę swoją prawą dłoń i przewlekam pod lewą. Z lewej robię sobie poduszkę, kładę na nią prawe ucho, biodra, miednica w górze. Spokojnie obserwuję ciało. I powoli zmiana strony. Teraz moją lewą rękę przeplatam pod prawą, z prawej sobie robię poduszkę i kładę na nią lewe ucho. Oddycham. Powoli wracam do góry i na moment spróbuję przysiąść na piętach. Jeśli siedzenie na piętach jest niewygodne, można wyciągnąć nogi do przodu. Układam moje dłonie na barkach i łokciami rysuję duże koła. Najpierw w tył, szyja, kark, relaks, same łokcie i jeszcze w przód i luźniej. Na chwilę splecione palce, wyciągam się do góry, broda schowana, głębszy wdech, dłuższy kręgosłup. I ponownie wchodzę do pozycji na czterech i po raz kolejny spróbuję skrętu kręgosłupa. Biorę prawą rękę i przeplatam pod lewą, wyciągnięta. Z lewej robię sobie poduszkę, na to kładę ucho i oddycham.
Zmiana strony. Lewą rękę przeplatam pod spodem, z prawej robię sobie poduszkę na to ucho. Miednica zostaje w górze i oddycham do brzucha. Powoli wracam do środka. Znów delikatnie rozwijam do góry i jeśli jest wygodnie, to przysiadam na piętach. Jeśli nie, to szybko prostuję nogi. Kolejne ćwiczenie, mudra z dłoni. Robię taki haczyk, zaczepiam jedną rękę w drugą, plecy proste i delikatnie obracam w jedną stronę, patrzę za siebie i w drugą. Własny rytm i znowu bardzo istotne jest, żeby nie ciągnąć. To są nasze pierwsze ćwiczenia. Łagodnie, 80% swojej możliwości. Okay. Można poczuć troszeczkę nawet wiatru we włosach, skręcać głowę, ale nie napinać. Także lepiej ciut szybciej niż wolno, a głęboko. Ok, powoli wracam do środka, ramiona można strząchnąć. Chwytam dłonie z tyłu za sobą i na moment rozciągam mostek, klatkę piersiową. Głębszy wdech i luźniej. I jeszcze raz wracam do pozycji na czterech, do skrętu kręgosłupa. Prawa ręka przepleciona pod spodem, z lewej robię sobie poduszkę, na to kładę ucho. I spokojnie oddycham. Głębszy wdech, można odliczać w myśli do 4.
Powoli zmiana strony. Spokojnie, swoim sposobem, swoim rytmem. Z lewej, z prawej ręki poduszka, bo lewa daleko pod spodem. Powoli wracam do środka. Ustawiam dłonie na matę, palce stóp na matę i na chwilę podnoszę miednicę do góry. Spokojnie. Ręce cisną w podłogę, nogami można trochę popedałować. Raz jedna pięta niżej, a przeciwne kolano się ugina. Raz druga. Ok. Bezpiecznie schodzę do pozycji na czterech. Jeszcze raz mogę się upewnić, że mam luźne nadgarstki, strząchnąć jedną rękę, drugą. Nawet na moment kładę jedną dłoń wierzchem do podłogi i delikatnie, tak jakbym chciała usiąść do tyłu. Odsuwam się w tył. Miednica, pośladki ciągną w tył. Nie cisnę, obserwuję. I do środka. Zmieniam rękę, wierzchem kładę do podłogi i powoli siadam do tyłu. Znów nie więcej niż jakieś 80%. I luźno. Stojąc na czterech, troszeczkę popracujemy z rozciąganiem bioder, miednicy. Zachowuję ugięte kolano i podnoszę raz lewą nogę do góry i w dół, i drugą do góry i w dół. Znów lepiej troszeczkę szybciej niż ciągnąć powoli. Jedna, druga strona. Patrzę w podłogę, utrzymuję balans i swoim rytmem podnoszę jedno kolano, potem drugie.
Ok. I po tych aktywnych ćwiczeniach na moment siadam w pozycji dziecka, ale kolana szeroko. Ręce wyciągnięte do przodu, kolana szeroko, jeszcze otwierają się biodra, miednica, głowa tak nisko, jak mi wygodnie. Głębszy wdech pod pachy i powolutku rozwinę się do góry. Kręg po kręgu, głowa na samym końcu, buduję nowy kręgosłup. I udało nam się troszeczkę rozgrzać, rozluźnić ciało, więc teraz spróbujemy wygodnie usiąść. Siadam w wygodnym siedzie skrzyżnym. Mogę jeszcze złączyć podeszwy stóp i chwilę pokołysać kolanami. I luźno. I już nogi splecione lub proste. Siadam na tak wysokiej poduszce, jak jest mi wygodnie. Można też usiąść na taborecie. Dłonie otwarte do góry, otwieram mostek, klatkę piersiową. I spróbujemy wyrównać pełniejszą serię ćwiczeń oczu na rozluźnienie napięcia, które zbiera się w głowie, zwłaszcza jeśli robimy dużo przedświątecznych zakupów online, dużo patrzymy w komputer. Zdejmujemy okulary, jeśli ktoś nosi, plecy proste, na moment oczy przymknięte, głębszy wdech, dłuższy wydech. Można synchronizować ćwiczenie z oddechem. Otwieram oczy i teraz patrzę, wdech do góry, wydech w dół. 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 Wolniej do góry, w dół, do góry, w dół, do góry. Chwilę czekam, można mrugać. Patrzę do góry, nie musi być 100% lub nawet więcej, może być mniej. I w dół, patrzę w dół. Jeszcze chwila. I relaks. Przymykam oczy. Głębszy oddech. Jeśli trzeba w tym momencie się poruszyć, coś zmienić, to śmiało. I znów ustawiam plecy proste. Upewniam się, że jest mi wygodnie. Broda schowana pod spód. Otwieram oczy i patrzę. Wdech na prawą stronę i wydech na lewą. Wdech na prawą, wydech na lewą. Wdech na prawą, wydech na lewą. Wdech prawa, wydech lewa. Wdech prawa, wydech lewa. Wdech prawa, wydech lewa. Wdech prawa, wydech lewa. I wolniej prawa, lewa, prawa, bez napinania szyi, lewa. I ostatni raz prawa, lewa i relaks. Przymykam oczy, jeśli trzeba, poruszam ciałem. I zachowując oczy przymknięte, robię głębszy wdech do mięśni wokół oczu. Otwieram oczy, upewniam się, że jest mi wygodnie i będziemy patrzeć po skosie. Zaczynam. Prawa do góry, lewa dół. Prawa góra, lewa dół. Prawa góra, lewa dół. Prawa góra bez ruszania głową, lewa dół.
Prawa góra, lewa dół. Szczęki relaks. Prawa góra, lewa dół. Prawa góra, lewa dół. I wolniej. Prawa góra, lewa dół. Prawa góra, lewa dół. Prawa góra, lewa dół. I relaks. Przymykam oczy. Jeśli coś się napina, to poruszam ciałem jedną, drugą stronę. Oczy w międzyczasie przymknięte. Można się skręcić. Można zmienić pozycję siedzącą, wyprostować nogi lub usiąść na piętach. Powoli wracamy do centrum, chowamy troszkę brody do gardła, plecy mocno proste. I znów po skosie. Otwieram oczy i przeciwny kierunek. Lewa do góry, prawa w dół. Lewa góra, prawa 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 dół. I powoli lewa do góry, patrzę, patrzę. Prawa dół. Znów patrzę, patrzę. Lewa do góry, prawa dół. Lewa góra, ostatni raz. Prawa dół. I luźno. Przymykam oczy. Głębiej oddech. Rozluźniam napięcie wokół oczu.
Ostatnie ćwiczenie oczu, okręgi wzrokiem. Otwieram oczy, patrzę przed siebie i najpierw zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Popatrzę do góry, bez podnoszenia głowy. Później godzina trzecia, szósta, dziewiąta i znów 12. I tak po obręczy. Godzina trzecia, szósta, dziewiąta, 12. I znów trzecia, szósta, dziewiąta, 12. I ostatni raz trzecia, szósta, dziewiąta, 12. Na chwilę przymykam oczy. I dla wyrównania to samo w drugi kierunek. Przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Otwieram oczy, patrzę do góry, tam gdzie 12. I teraz dziewiąta, szósta, trzecia, 12, dziewiąta, szósta, trzecia, 12, dziewiąta, szósta, trzecia, 12, dziewiąta, szósta, trzecia, 12 i relaks. Przymykam oczy, nacieram dłonie, jedna o drugą, aż się nagrzeją. I takie rozgrzane dłonie delikatnie układam na przymkniętych powiekach, nie naciskam. Mogę się jednak troszeczkę skłonić, rozluźnić plecy. I obserwuję, jak ciepło z rąk rozluźnia mięśnie wokół oczu. Oddycham spokojnie. Pozwoli, rozwinę się do góry. Na moment wyciągam nogi przed siebie. I czasem w tym przedświątecznym okresie jednocześnie czujemy się bardzo zmęczeni i nadpobudzeni. Spróbujemy wyrównać to, synchronizując pracę obu półkul mózgowych, pooddychamy naprzemiennie. Posłużymy się prawą ręką, będzie nam potrzebny kciuk i dwa ostatnie palce, środkowy i wskazujący chowam do dłoni. Podnoszę rękę do nosa, zachowuję plecy proste, czyli nie garbię się w dół. Druga ręka luźno na kolanie, na udzie. Spokojnie dłuższy wdech. Przymykam prawą stronę i lewą wydech do końca.
I lewa wdech powolutku na 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Zamykam lewą, prawa wydech. Raz, dwa, trzy, cztery. Nic się nie zmienia. Prawa wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Teraz zmiana. Zamykam prawą i lewa wydech. Raz, dwa, trzy, cztery. Lewa wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Zamykam lewą, prawa wydech. Raz, dwa, trzy, cztery. Prawa wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Można zamknąć oczy i lewa wydech. Raz, dwa, trzy, cztery. Lewa wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Zamykam i prawa wydech. Raz, dwa, trzy, cztery. Prawa wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Zamykam. Lewa wydech. Raz, dwa, trzy, cztery. Lewa wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Zamykam. Prawa wydech. Raz, dwa, trzy, cztery. Prawa wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Zamykam. Lewa wydech. Wolniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lewa wdech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zamykam. Prawa wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatni wdech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zamykam prawą i lewa wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dłoń powoli wraca na kolano. Oczy przymknięte. Chwilę oddycham swobodnie. Rozluźniam twarz i barki. Chwilę delektuję się podwyższonym poziomem tlenu we krwi.